Dzień dobry, jest piąta rano, jesteśmy w lesie i mamy smienę Symbol i Fomapana setkę za trzydzieści złotych. W sensie smienę i Fomapana też. Więc tak, jest to najtańszy aparat, jaki mogłem kupić, bo był w moim mieście dostępny. Ktoś sprzedawał go w moim mieście. Ważne, że smienę mogłem sobie sprawdzić i faktycznie była sprawna. Co migawka była trochę wolna, ale wystarczyło przeczyścić właściwie tylko migawkę i było już w porządku. Właściwie nie samą migawkę, tylko ten cały mechanizm odpowiedzialny za zmianę czasów. Opóźniacz? Chyba. Nie, nie wiem, jak się nazywają te wszystkie skomplikowane nazwy. Wiem tylko, jak działają, to jest ważniejsze chyba. Więc mamy Fomapana sto. I nie wiem, czy go nie będę forsował na dwieście albo czterysta, bo na razie jest bardzo ciemno. Bo jestem tu za wcześnie <laughs> zdecydowanie. Liczyłem trochę na mgłę, ale się przeliczyłem. I jeżdżą tu auta po lesie, nie wiem czemu. Jednak forsuję na czterysta. Bardzo mi się podoba, jak światło, jak słońce rozświetla korony drzew. Więc na tym się na razie skupiam.
No więc tak wyglądają zdjęcia aparatem za trzydzieści złotych. No całkiem nieźle. Poza tym, że domknięty do f osiem nadal nie ma do końca ostrych rogów kadru, co mi się trochę nie podoba. Ale te zdjęcia tam niektóre robiłem na f szesnaście, to były ze statywu. Jakimś cudem nie były poruszone, mimo że tutaj czas B praktycznie jest bez sensu, bo używanie tego spustu na czasie B, no to nie było łatwe. <laughs> Mi się wydawało, że to całe będzie się bujało. Oczywiście robiłem to jak najbardziej delikatnie i ten spust, no może nie chodzi jakoś strasznie ciężko, ale jednak no jest ten opór. No ale dobra, no da się robić zdjęcia. Ale no, naprawdę fajny aparat do wycieczek. Malutki, lekki. czterdzieści milimetrów to to jest ciekawa ogniskowa, nietypowa. No niby jak pięćdziesiątka, ale jednak trochę szerzej. No, spoko. W następnym odcinku będzie coś bardziej skomplikowanego, więc do zobaczenia. Prawda, Miluś? No. Mhm.